Jeszcze odnośnie tych prostopadłych piłek, podań w ogóle w ofensywną tercję boiska, to chyba Wojtek Górski takiego tweeta popełnił po pierwszym kwadransie. Za moment być może to sobie zobaczymy. Szanowni Państwo, no, jakby uwypuklił tutaj Roberta Lewandowskiego na boisku i bodaj po pierwszym kwadransie tam było zero kontaktu z piłką w ogóle, więc to jakby...
W meczu ze Szkotami, czy...
Nie, w dzisiejszym.
A, dzisiejszy mecz.
Pierwszy kwadrans i nie ma nic. No w ogóle poza tym strzałem w poprzeczkę.
Może zapomniał edytować, że tu nie, może to nie robi.
Nie, nie, tam jest wyraźnie zaznaczone, więc poza tym strzałem w poprzeczkę to też mam wrażenie, że to było takie spotkanie Roberta Lewandowskiego. Jakby to też nie jest tylko jego wina, no bo skoro nie ma tego serwisu z linii pomocy czy z boków, ze skrzydeł, to inna sprawa, ale no to była taka wersja Roberta Lewandowskiego, nie ta, którą aktualnie oglądamy w Barcelonie, tylko właśnie z tych złych bardzo czasów w reprezentacji Polski i gorszych momentów w poprzednim sezonie.
Nie, jedynie co, jeżeli byśmy mieli dzisiaj o Robercie powiedzieć, no to właśnie tylko poprzeczka i potem ta sytuacja, gdzie Świder do, miał tą, tą w dziewięćdziesiątej tam którejś minucie e, moment, że się odnalazł, no bo to chyba też Robert zagrywał. No ale tak, żebyśmy, żebyśmy mogli więcej widzieć i, i chcieli faktycznie widzieć no, Roberta takiego. Nie, ja, ja tak jak znam Roberta, nie wiem, no, grałem z nim w życiu lat x lat temu. Teraz zmienił się jego styl gry, ale on był też takim zawodnikiem, który zgra, zagra tej, temu wbiegającemu ósemce, dziesiątce. No my takich mało strasznie.
W pierwszej części spotkania średni wykres pozycji to Robert Lewandowski biegający gdzieś
Nisko biegał.
W okolicach środka.
bar ba bardzo nisko, nawet na własnej połowie, wyżej było ustawionych kilku innych zawodników.
No właśnie i to, a to też pokazuje, jak my w tym meczu byliśmy ustawieni. W meczu ze Szkocją to ten mecz był intensywny. Bar- wydaje mi się, że był bardziej intensywny, chociaż nie widziałem.
Zwłaszcza w drugiej połowie.
Tak, a, a w tym meczu graliśmy nisko, właśnie graliśmy bardziej ustawieniem, no, przesuwaniem, nie dać, żeby tam zagrać pomiędzy liniami. E, też nie, da, nie dawać właśnie możliwości Modriciowi, żeby, żeby zagrywał te piłki, ale i tak gdzieś tam znajdował. Gdzieś nawet jak mu nie wyszła jedna, druga, to tam nie ma, że, że wiesz, decydujesz, ty, no nie, już nie będę grał. Tylko on gra trzecią, on gra czwartą, on wychodzi do piłki, on odnajduje się dlatego.
Nie ma czego, czegoś takiego, że cośkolwiek tych piłkarzy deprymuje. Mam wrażenie, że u nas no, jest coś takiego, że jak raz drugi nie wyjdzie, to, to, to potem nie masz, nie masz tych kolejnych prób.
Nie. Znaczy jedna była akcja w pierwszym, wiesz, jak już byśmy, jak już mówimy o czynnikach pierwszych, to jedna była taka akcja, gdzie właśnie wyszliśmy z lewej strony i Robert zagrał za daleko, za mocno. Tam wyszła w pole karne. Chciał zagrać do lewej strony.
To to kolejny symbol tego właśnie, że dzisiaj Robert Lewandowski to no nie, nie był sobą z optymalnej dyspozycji, powiedzmy.
Ale wiecie, też partnerem Lewandowskiego, powiedzmy, w ataku dzisiaj był Bogusz. Ja nie wiem, nie patrzyłem w statystyki, ile razy oni wymienili między sobą piłkę, ale strzelę, że może dwa. I myślę, że mogę, i myślę, że mogę przestrzelić o dwa.
Nie, ale to mówisz, nie wymienili. Nie wymienili, <laughs> tak, dokładnie, nie wymienili.
Bo cztery.
Raczej nie wymienili.
<laughs>
A to jest bardziej ofensywny zawodnik. No nie wiem, czy to jest...
No bardziej ofensywny, ale powinien...
Jakby nie, nie sklejony jest to.
Dla niego, w moim odczuciu, dla niego najlepszy jest Świder. No, on zawsze się znajdują i poza tym, jak, jak oglądacie czasami, a chyba pewnie może oglądacie, no ze względu na pracę, potrzebne i te, te YouTuby i to jak się oni kumają poza... Zobacz, jak ważne jest też kumanie się poza boiskiem. I to, jakie, jakie masz, czy masz te, te flow z zawodnikiem, bo wtedy też na boisku możesz wiedzieć, że w jakiś sposób mu ufasz i, i nie to, że chcesz mu zagrać, ale bardziej go odnajdujesz, widzisz go na pozycji. I wydaje mi się, że tacy, ta, tak jak niektórzy tam zawodnicy, no gdzie, gdzie a wi wiadomo, że wideo też jest pokazywane tak, jak chce moderator, ale, ale było widać między nimi chemię i nie, to nie jest pierwszy mecz, gdzie, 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 gdzie oni mogliby się odnaleźć. Nie?